Japonia przez dwa stulecia była tajemniczym krajem. Ludzie, którzy przypływali do Japonii, byli ścigani i odsyłani przez mieszkańców. Japonia była postrzegana przez europejskie mocarstwa jako kraj zacofany i gotowy do kolonizacji. Dopiero w połowie XIX wieku Stany Zjednoczone wymusiły otwarcie na świat traktatem z Kanagawy o przyjaźni Stanów z Japonią. Mieszkańcy Japonii uznali, że rządzący szoguni nie są w stanie zapewnić skutecznej obrony przed imperializmem. Samurajowie się buntowali i domagali się przywrócenia cesarza jako władcy. W ten sposób szogunat został obalony i władzę przejął 15-letni cesarz Mutsuhito, pośmiertnie zwany Meijim. W 1868 rozpoczął tzw. restaurację Meiji. Obiecał on przeprowadzenie w kraju gruntownych reform wewnętrznych. Feudalizm popularny w średniowieczu został zniesiony przez odebranie samurajom przywilejów i dochodów. Wprowadzona została obowiązkowa edukacja. Poprawiona została administracja, sądy i waluta. Armię przekształcono na wzór pruski, a marynarkę na wzór brytyjski. Meiji przeniósł stolicę z miasta Kyoto do miasta Edo i nadaje mu nazwę Tokio, wschodnia stolica. Kraj został zmodernizowany. Oczywiście nie spodobało się to wszystkim i wybuchła krótka wojna domowa, ale zwolennicy cesarza ją wygrali i mogli kontynuować reformy. W 1890 ustanowiona została konstytucja. Żeby nadążyć za Zachodem, rozwijany był przemysł, infrastruktura i system kolejowy. Japonia jako pierwsza w Azji rozwinęła się na tyle, żeby konkurować z mocarstwami zachodnimi. Po restauracji Meiji kraj przystąpił do realizowania agresywnej polityki zagranicznej i do budowy swojego imperium. Pierwszym celem okazało się Cesarstwo Chin. W 1894 rozpoczyna się konflikt. Zacofane Chiny nie mają szans z unowocześnioną armią japońską i niecały rok później podpisany zostaje pokój. Chiny zmuszone zostają do oddania Japonii półwyspu Liaotung i wyspy Tajwan. Ponadto Japonia otrzymuje kontrybucje warte 30 miliardów dzisiejszych PLN-ów i liczne benefity handlowe. W dodatku Chiny uznają niepodległość Korei, jednak półwysep Liaotung zajmuje Imperium Rosyjskie, co było przyczyną do kolejnego konfliktu, o którym film już znajdziecie na kanale. Po dwóch wielkich zwycięstwach pod Mukdenem i pod Tsushimą, a także po licznych sukcesach terytorialnych Japonii, zawarty zostaje pokój. Japonia zyskuje południowy Sakhalin, półwysep Liaotung tym razem na stałe oraz ostatni, ale nie mniej ważny, protektorat nad Koreą. Ponadto prestiż Japonii znacząco urósł, ponieważ była ona pierwszym krajem azjatyckim, który pokonał Rosję w pełnoskalowej wojnie. Kraj gwałtownie rozwijał się militarnie i przemysłowo. W roku 1910 Japonia zaanektowała Koreę. 2 lata później cesarz Meiji zmarł, a jego miejsce zajął Yoshihito, pośmiertnie nazwany Taisho. W 1914 rozpoczęła się pierwsza wojna światowa, podczas której Japonia stanęła po stronie Ententy i przejęła liczne niemieckie posiadłości na Pacyfiku. Potem nastąpiło dwudziestolecie międzywojenne. Zniszczona Europa masowo importowała towary z nietkniętej wojną Japonii. Poziom uprzemysłowienia gwałtownie wzrastał. Japonia była gospodarczą zieloną wyspą w Azji. Okres panowania Yoshihito był nazwany demokracją Taisho. Wzrosła rola parlamentu, zakładane były partie polityczne, a w 1925 wprowadzono powszechne prawo wyborcze dla mężczyzn. W 1926 Umiera Yoshihito, kończąc epokę Taisho. 3 lata później w Japonię uderza wielki kryzys. Największe firmy plajtowały, bezrobocie rosło, a rolnictwo traciło na wartości. Ludzie stracili zaufanie do partii politycznych i wzrosło poparcie dla skrajnych ugrupowań, takich jak faszyści. Wojsko zdobywało coraz więcej władzy. Przez kraj przetoczyły się fale zamachów stanu. Pierwsza połowa lat 30. przyniosła kres eksperymentalnej demokracji, a Japonia wkroczyła w nową erę. Ukazały się wyraźne różnice pomiędzy rosnącym państwem japońskim z XIX wieku a drugowojennym imperialnym cesarstwem Hirohito. Cesarz z ikony modernizacji i władzy stał się symbolem boskości w oczach Japończyków. Japonia za cel ponownie obiera Chiny. Chiny podzielone po wojnie domowej nie są w stanie zaoferować większego oporu. Rząd centralny republiki kontrolował część wschodnich Chin z Pekinem. W 1931 Japonia zajmie Manczurię, ustanawiając państwo Mandżukuo. 5 lat później sytuacja się powtórzy. Powstaje kraj Mengkukuo. W 1937 rozpoczyna się konflikt z Chinami. Powstaje zjednoczony front przeciw Japończykom, jednak atakującym udaje się zająć ogromny obszar we wschodnich Chinach, zabijając dziesiątki tysięcy cywilów. Dalsza ofensywa jednak zostaje zatrzymana przez ogromne chińskie zasoby ludzkie. W 1940 Japonia przystępuje do Paktu Trzech z Niemcami i Włochami. 7 grudnia 1941 Japończycy atakują amerykańską bazę morską w Pearl Harbor, po czym zwrócili się na południe. Japonia zawarła sojusz z Tajlandią. Następnie zajęła Indochiny, Filipiny, Indonezję, Birmę, aż zatrzymała się przed Australią i Indiami. Jednak USA szybko postawiło na nogi flotę, Japonia zaczęła przegrywać. 4 czerwca flota japońska została zatopiona pod Midway. Amerykańska taktyka żabich skoków Douglasa MacArthur'a przynosi efekty. Japończycy tracą wyspę za wyspą. Zostają wypchnięci z Indonezji i z Chin. 9 sierpnia 1945 Japonii wojnę wypowiada Związek Radziecki, likwidując opór japoński w Manczurii i zajmując Sachalin. Jednak Japończycy nadal nie chcą się poddać. Krwawo walczą o każdą następną wyspę, dlatego na Hiroshimę i Nagasaki spadają amerykańskie bomby atomowe. Miasta zostają zrównane z ziemią i 2 września 1945 Japonia kapituluje, kończąc II wojnę światową. Kraj po wojnie znalazł się pod okupacją amerykańską. Rozpoczyna się zimna wojna pomiędzy Związkiem Radzieckim a Stanami Zjednoczonymi. W Japonii została wprowadzona demokratyczna konstytucja, która sprowadziła rolę cesarza do funkcji symbolicznej. Gospodarkę japońską przestawiono na pokojową i wsparto milionami amerykańskich dolarów. W 1952 Japonia uzyskuje suwerenność i rozpoczyna się tak zwany cud gospodarczy. W latach 50. i 60. Japonia niezwykle szybko się bogaci. Japońskie firmy takie jak Toyota, Sony czy Honda stają się globalnymi liderami w swoich dziedzinach. Społeczeństwo zindoktrynowanego ludu robotniczego przekształciło się w zamożną klasę średnią, a dobrobyt rósł z każdym rokiem. W 1956 Japonia została przyjęta do ONZ. Japonia do dzisiaj utrzymuje swój status jednej z najsilniejszych gospodarek świata.